Witam w 168. odcinku podcastu Pokój w głowie. Jest to podcast psychoedukacyjny. Ten odcinek nagrywam w Warszawie, a za oknem jest 11 stopni. Dzisiaj porozmawiamy o zielonych i czerwonych flagach w związkach, w bliskich relacjach. O tym, jak nie widzimy czerwonych flag, jak nie widzimy zielonych flag, jak zlewają nam się czerwone z zielonymi albo po prostu jedne z drugimi mylimy. Nazywam się Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska i jestem psycholożką, która od wielu lat pracuje z dorosłymi, pomagając im zadbać o zdrowie psychiczne i odnaleźć pokój w głowie. Cały internet, mam wrażenie, koncentruje się głównie na czerwonych flagach i koncepcja czerwonych flag chyba powstała jako pierwsza. Ja przyznam się szczerze, że na początku wyobrażałam sobie, że ta czerwona flaga jest zainspirowana czerwoną flagą z plaży, kiedy nie wolno wchodzić do wody. Czerwona flaga oznacza nie wchodź, niebezpieczeństwo. I alternatywą dla czerwonej flagi jest flaga biała na plaży, która oznacza, że można się bezpiecznie kąpać. Natomiast jeżeli chodzi o bliskie relacje, o relacje romantyczne, to coraz więcej mówi się o zielonych flagach, a nie białych flagach. Czyli trochę to się rozwinęło w innym kierunku niż ten plażowy, który sobie wyobrażałam. Czyli w sumie stosujemy takie kolory jak przy światłach drogowych, prawda? Czerwone, zielone. Czerwone stój, a zielone możesz śmiało jechać, możesz w to wchodzić. I ja nie mam zamiaru forsować kolorów plażowych. Zostańmy przy tych zielonych i czerwonych i dzisiaj mam dla Was, myślę, że dosyć ciekawy odcinek o czerwonych i zielonych flagach, a mianowicie chciałabym powiedzieć, że jeżeli ktoś ma problem z czerwonymi flagami, to najprawdopodobniej ma też problem z zielonymi flagami. A koncentrujemy się głównie na tych czerwonych, prawda? I to jest trochę tak jak w daltonizmie. Daltonista to osoba, której czopki w oku nie działają tak, jak powinny. I my w oczach mamy różne rodzaje czopków i są takie, które odpowiadają za widzenie czerwonego światła, są też takie, które odpowiadają za widzenie zielonego światła. Jeśli jedne z nich nie działają dobrze, to mózg traci tak jakby punkt odniesienia i nie potrafi prawidłowo obliczyć także innych kolorów. Czyli jeśli brakuje czopków, które odbierają czerwone światło, to jest zbyt mała ilość danych, żeby prawidłowo dostrzegać zieleń. Jeżeli natomiast brakuje czopków odbierających zielone światło, to zbyt mało danych jest, aby prawidłowo widzieć czerwień. I dokładnie tak samo jest z flagami dotyczącymi bliskich relacji. Jeżeli nie widzisz zielonych, to masz zbyt mało danych, żeby widzieć czerwone. Jeżeli nie widzisz czerwonych, masz zbyt mało danych, aby prawidłowo widzieć zielone. Nie masz po prostu punktu odniesienia. Albo twój punkt odniesienia jest przesunięty w jakieś miejsce, w którym być nie powinien. Prawdopodobnie punktem odniesienia są relacje z przeszłości, z twojego dzieciństwa. Relacje z najważniejszymi osobami, czyli z rodzicami głównie. No i ja ostatnio Was zapytałam w taki trochę ukryty sposób na Instagramie o ten daltonizm flagowy. Co trudniej Ci wyłapać w bliskiej relacji? Czerwone flagi, zielone flagi, wszystkie flagi, nie odróżniam ich. To była trzecia odpowiedź, wszystkie flagi, nie odróżniam ich. Czyli trzy odpowiedzi były do wyboru. No i wyobraźcie sobie, że 38% zaznaczyło tą trzecią odpowiedź właśnie. Wszystkie flagi, nie odróżniam ich. 36% osób odpowiadających zaznaczyło, że najtrudniej im wyłapać czerwone flagi, a 26% zaznaczyło, że najtrudniej im wyłapać zielone flagi. Moja hipoteza jest taka, że osoby, które zaznaczyły odpowiedź trzecią, są najbardziej świadome, a te, które zaznaczyły, że nie widzą czerwonych flag, po prostu jeszcze nie mają takiej świadomości, że nie widzą też flag zielonych. Ci, którzy wiedzą, że nie widzą flag zielonych, już pewne rzeczy przeszli i zrozumieli i prawdopodobnie mieli też z czerwonymi problem i mają z czerwonymi też problem, ale teraz chcą się bardziej koncentrować na zielonych, a ci, którzy już wiedzą, że nie odróżniają flag, są w swoich refleksjach najbardziej zaawansowani, więc osoby, które uważają, że mają problem z czerwonymi flagami, myślę, że warto, żeby sobie przemyślały, czy wiesz, na czym polegają w ogóle zielone flagi, jak odróżnisz człowieka, który jest ok, od tego, który będzie dla ciebie toksyczny. Bo odpowiedź przy tym, który jest ok, poczuje motyle w brzuchu, a przy tym, który jest nie ok, tych motyli nie poczuje, też jest toksyczna. I w ten sposób apeluję, proszę sobie nie odpowiadać. Może jeszcze doprecyzujmy sobie ten daltonizm flagowy, dobra? Mamy do czynienia z sytuacją, gdy emocjonalne czopki nasze nie odróżniają czerwonych flag związanych z bliską relacją, czyli ostrzeżeń od flag zielonych oznaczających bezpieczeństwo i zdrową relację. Wtedy coś, co powinno nas zaniepokoić, wygląda nam na coś fajnego, dobrego, a nawet intrygującego, ekscytującego i pociągającego.
I podam Wam teraz przykłady. Przykłady tego, jakie są konsekwencje flagowego daltonizmu. Na przykład zazdrość i kontrola. Zamiast zobaczyć w tym czerwoną flagę, jeżeli ktoś jest o ciebie bardzo zazdrosny, bo to oznacza, że po prostu ci nie ufa, odbieramy to jako flagę zieloną, czyli on bardzo mnie kocha, o mnie dba, bardzo chciałby mieć blisko mnie przy sobie i tak dalej. Ale przecież jeżeli ktoś nam robi sceny zazdrości, to w tych scenach tak naprawdę przy okazji przekazuje nam informację: totalnie ci nie ufam, jak pojawi się ktoś inny, to od razu mnie zostawisz albo będziesz mnie okłamywać. No super w ogóle opinia, co nie? Inny przykład daltonizmu flagowego, kiedy ktoś ma takie wahania emocjonalne. Ten drugi ktoś, Mariusz na przykład, raz jest wylewny, ciepły, zalewa cię, właśnie love bombing prezentuje, a potem jest chłodny, zdystansowany albo w ogóle się wycofuje z relacji. No i ty sobie myślisz, o, to pewnie dlatego, że ma taką trudną przeszłość, on sobie nie radzi w relacjach. Tak mu strasznie zależy, że on się boi i dlatego tak postępuje. Dlatego w rezultacie przez niego cierpię, bo on w dzieciństwie spadł z roweru i nadal tego nie przepracował. Muszę być wyrozumiała i muszę mu pomóc, muszę go uratować przecież przed tymi strasznymi konsekwencjami jego ciężkiej przeszłości. I zamiast potraktować jego doświadczeń, z którymi on sobie jeszcze nie poradził i prawdopodobnie nie ma zamiaru sobie poradzić w najbliższym czasie, jako czerwonej flagi, ty traktujesz to jako zachętę do wejścia w tą relację i zachętę jeszcze do topienia ogromnych kosztów tak naprawdę, czyli zachętę do ratowania go przed czymś, o co on nawet ciebie nie poprosił, żeby być ratowanym. Trochę tutaj już o love bombingu wspomniałam, a mianowicie też ten love bombing uznajemy czasami niestety za zieloną flagę, czyli kiedy ktoś nas zalewa po prostu objawami swojego zainteresowania, miłości, tak w cudzysłowie, jakimiś komplementami, prezentami, propozycjami spotkań. Intensywny początek jest takiej relacji. Mówi w dodatku, że nas kocha, już na wstępie. Chce planować przyszłość. Mówi, jak strasznie wyjątkowa jest ta relacja, że nigdy nie znał tak wyjątkowej osoby jak my, mimo że on nas nie zna przecież, bo widzieliśmy się już raptem 3 razy. Ty natomiast czekałaś całe życie na kogoś tak zakochanego w tobie, więc po prostu wchodzisz w to jak w masło.
I wydaje ci się, że wreszcie po prostu trafiłaś na miłość swego życia i w dodatku od pierwszego wejrzenia już żeście się w sobie zakochali. Nie można kochać kogoś, kogo się nie zna. Jeżeli ktoś ci wyznaje miłość już na samym początku, mimo że nawet nie ma pojęcia o tym, kim ty jesteś, to przecież jest czerwona flaga, a nie zielona. Hello? Jeżeli ktoś wymaga od ciebie ciągłego kontaktu, odpowiadania na wiadomości, chce wiedzieć dokładnie, co robisz i gdzie jesteś i jeszcze się złości na przykład, gdy nie wie, no to może raczej jest objaw prób kontrolowania ciebie, a nie miłości. Kolejne hello. No i oczywiście, tak jak wspomniałam wcześniej, ten daltonizm flagowy polega na tym, że my nie odróżniamy flag czerwonych i zielonych lub nam się one zlewają, albo mylimy je jedne z drugimi, czyli w drugą stronę też to może działać, a mianowicie, że mamy zielone flagi, ale nam się wydaje, że są flagami czerwonymi. Przykłady? Na przykład ktoś jest spokojny, stabilny i przewidywalny, a ty czujesz, że jest przecież taki nudny. Nie ma iskry, tu nie ma tego czegoś, nie ma tych motyli w brzuchu. Nie jara mnie ten człowiek po prostu. Jest jak flaki z olejem. Zielona flaga to bezpieczeństwo. Jest bezpiecznie w tej relacji. Być może fajne by się dało rzeczy przeżywać z tym człowiekiem, iść w góry, zamiast przesiadywać pod tojtojem, w którym on się zamknie, ale ty nie bierzesz tego pod uwagę, bo ty chcesz, żeby jarała cię ta relacja, a nie to, co razem zrobicie. I wydaje ci się, że jeżeli on ci daje poczucie bezpieczeństwa, to jest to czerwona flaga, bo mylisz bezpieczeństwo z nudą. Inny przykład, ktoś pyta ciebie, on, Albert taki na przykład, pyta o twoje granice, prosi o zgodę na coś, mówi, czego potrzebuje. A ty sobie myślisz, Boże, jak on wszystko analizuje, czy on się nie może domyślić, czy on musi tyle pytań zadawać i tak drążyć. Kontroluje mnie po prostu. Czyli to, co tak naprawdę jest normalnym objawem szacunku wobec ciebie i konstruktywnym rodzajem komunikacji, wydaje ci się, że jest próbą kontrolowania i zamiast za zieloną flagę bierzesz to za czerwoną. Ponieważ prawdopodobnie masz sama problem z komunikacją i wolisz, żeby ktoś nie pytał cię o rzeczy, na które nie umiesz odpowiedzieć. No i podsumowując, daltonizm flagowy to taka sytuacja, w której nasze emocjonalne czopki są rozregulowane. Przez wychowanie, wcześniejsze doświadczenia, brak poczucia własnej wartości, po prostu nie potrafimy odróżnić niebezpieczeństwa od troski, bezpieczeństwa, spokoju.
Jeśli ktoś dorastał w chaosie emocjonalnym, to spokój wydaje się podejrzany, zdrowa relacja zbyt zwyczajna, by mogła być prawdziwa. Albo zbyt zwyczajna, by mogła dać nam szczęście. Zbyt nudna, by mogła dać nam szczęście. Tak naprawdę to pewnie trzeba by było zacząć od tego, jak roller coaster emocjonalny realnie ma się do mojego szczęścia. I też od tego, że ja wcale tak naprawdę to nie tego szukam, bo prawdopodobnie prowadzi mnie to do strasznego cierpienia. Więc zastanów się nad tym, jak to jest u ciebie z tymi flagami. Czy jeśli jesteś pewna, że nie widzisz flag czerwonych, to czy jesteś pewna, że widzisz zielone? Bo może ich też nie widzisz, nie potrafisz odróżnić jednych od drugich. A jeśli wiesz już, że jest ci ciężko odróżnić flagi zielone od czerwonych, to myślę, że jesteś w bardzo dobrym punkcie, bo teraz twoim zadaniem jest poszukać, czego ty w ogóle potrzebujesz od związku, od bliskiej relacji. Ja bym zaczęła od tego, że w związku ma być nam lepiej niż wtedy, gdy jesteśmy singlami, więc co by się musiało dziać w twoim życiu, żeby żyło ci się lepiej niż kiedy jesteś singielką? Prawdopodobnie to lepiej to nie jest roller coaster emocjonalny, to nie jest wieczne czekanie na wiadomość od kogoś, to nie jest wieczna niepewność, to nie jest wykłócanie się o wszystko, dosłownie wszystko i czekanie na kogoś pod kiblem, kiedy mieliście iść w góry. I tak jak w tym daltonizmie ocznym, zobaczcie, my po prostu możemy mieć problem, jeżeli jakieś tam czopki nie działają w naszych oczach z punktem odniesienia. I wtedy widzimy inaczej pozostałe barwy. Tak samo jest z flagami. Jeżeli nie widziałaś wcześniej czerwonych flag, prawdopodobnie tak było, dlatego słuchasz tego podcastu, albo nadal ich nie widzisz, to twoje doświadczenia w relacjach mariuszowych działy się właśnie po to, żebyś zaczęła te flagi dostrzegać, żebyś wyłuskała dokładnie, uczciwie wobec samej siebie te doświadczenia, które były dla ciebie przykre, negatywne, których nie chcesz więcej przeżywać w żadnej relacji. Żebyś wyłuskała to, czego nie chcesz od innych ludzi, co nie chcesz też, żeby inni w twoje życie wnosili. Zastanów się nad tym, co jest negatywne, czego nie chcesz, co jest tą czerwoną flagą. Ponazywaj sobie te czerwone flagi po kolei, a potem się zastanów, co ty chcesz w zamian w takim razie. Bo chodzi o to, żeby mieć dobry punkt odniesienia, żeby nie przeginać ani w jedną, ani w drugą stronę. I wtedy będziesz widzieć dobrze i flagi czerwone, i flagi zielone. Jeżeli będziesz wiedziała, gdzie jest równowaga, gdzie jest granica między tym, co okej, a co nie okej.
Ja też zrobiłam dla Was e-book taki mały, mini e-book ostatnio, BHP w relacjach, o tym, jak się pochopnie nie zaangażować. I tam starałam się też wyłuskiwać, co jest ok, a co jest nie ok. To jest mini e-book, czyli to nie jest jakieś tam wielkie tomiszcze, tylko bardzo, bardzo moim zdaniem skondensowana wiedza na temat tego, na co zwracać uwagę na samym początku relacji, w tym początkowym okresie i czego szukać w relacjach, a czego unikać. Jeżeli uważasz, że taki mini e-book by Ci się przydał do refleksji w tym temacie, to prawdopodobnie link w opisie tego odcinka pokieruje Cię we właściwym kierunku, w kierunku tego e-booka. Pamiętajmy natomiast, że każdy z nas ma uczucia, które prowadzą nas do spokoju i równowagi. Raz czujemy przyjemne emocje, raz nieprzyjemne, kiedy zbaczamy z kursu ku temu spokojowi. Prawdopodobnie w sytuacjach, kiedy mylisz flagi czerwone i zielone, czujesz miks emocji, czujesz jakąś taką ekscytację, czyli takie pozytywne, przyjemne, ale jeżeli pomyliłaś flagę czerwoną z zieloną, to najprawdopodobniej pod tymi pozytywnymi, przyjemnymi emocjami czujesz też lęk, niepokój, smutek, złość, może wściekłość, może złość na niego, może złość na siebie, może irytację. Jakieś emocje, które nie są przyjemne i na pewno warto to zbadać. Bo moim zdaniem mało prawdopodobne jest, żeby ktoś mylił na przykład flagę czerwoną z zieloną i czuł się jednoznacznie świetnie w tej sytuacji. Czyli biorąc flagę czerwoną za zieloną. W drugą stronę natomiast, jeżeli bierzemy flagę zieloną za czerwoną, to prawdopodobnie chodzi o nas, nasze wzorce z przeszłości i być może też rzeczy, których sami żeśmy nie przepracowali, które powodują, że trudno jest nam uczciwie i po prostu wejść w bliską relację. Czyli przykład, jeżeli ja nie wiem, czego potrzebuję, czego chcę i czego nie chcę, to nie będę mogła tego zakomunikować, więc jeżeli ta druga osoba będzie mnie pytać, co jest zieloną flagą, będzie mi zadawać pytania, na które ja nie umiem odpowiedzieć, to ja to potraktuję jak czerwoną flagę. Ale nie dlatego, że on się zachowuje źle, tylko dlatego, że ja na te zielone flagi po prostu jeszcze nie jestem gotowa. Nie umiem w zielone flagi. Problem też w tym, że ja, jeśli potraktuję te zielone flagi jako czerwone, to pewnie się nie będę zastanawiać, co mogłam ja zrobić inaczej, tylko w mojej pamięci pozostanie wniosek, że z kolesiem coś było nie halo. Myślę więc też, że warto uczyć się na błędach i warto przeanalizować sobie te wszystkie relacje, gdzie kogoś być może spławiłaś.
Kto chciał bardziej ciebie poznać, a ty mu powiedziałaś nie, to nie to, nie iskrzy. No i tak swoją drogą to powiem wam, że ten temat zielonych flag jest cholernie niedoceniony, bo o nich można by gadać tyle samo albo i jeszcze więcej niż o flagach czerwonych. Dlaczego my się tak ciągle na tych czerwonych flagach koncentrujemy, prawda? I cały internet na tych czerwonych flagach się koncentruje. Ja będę mówiła, myślę, coraz więcej o flagach zielonych, bo jest to deficytowy temat, a tak jak to dzisiaj żeśmy ustalili, jeśli nie widzisz flag zielonych, to nie widzisz czerwonych, jeśli nie widzisz czerwonych, to nie widzisz zielonych. Po prostu, jeżeli jakichkolwiek flag nie widzisz, to nie widzisz też całej reszty flag. Więc nie można mówić o czerwonych flagach bez flag zielonych i na odwrót. I daltonizm flagowy na szczęście jest odwracalny. Pamiętajcie o tym. Tylko łepetyna musi wykonać trochę roboty, bo wnioski same się nie wyciągną. A zatem z życzeniem zielonych flag kończę ten odcinek. Dziękuję za jego wysłuchanie. I dodam jeszcze na koniec, że jeśli masz ochotę sięgnąć po więcej moich treści, to zobacz sobie, jakie są linki w opisie tego odcinka podcastu, bo tam są zawsze jakieś ciekawe linki. Zajrzyj sobie na stronę pokojwglowie.pl, gdzie znajdziesz transkrypcję wszystkich odcinków tego podcastu, a także linki do mediów społecznościowych, no i sklep z artykułami powiązanymi z treścią niniejszego podcastu. Opowiadała Kasia Iwaszczuk-Pudzianowska, a odcinek zmontowała Katarzyna Pilarska.